50 czas płynie szybciej? Wydaje się, że jeszcze przed chwilą z zapałem stawiałeś czoła codziennym wyzwaniom, spacerowałeś, z łatwością wykonywałeś zadania, a potem, bez ostrzeżenia, ciało zaczęło funkcjonować inaczej. Energia słabnie, oddech nie nadąża, mięśnie wydają się sztywniejsze, a witalność, która wcześniej płynęła naturalnie, zaczyna powoli uciekać, nawet gdy umysł pozostaje bystry i aktywny. Jeśli to brzmi znajomo, to ta wiadomość jest dla Ciebie. Przedstawię Ci tutaj praktyczną i skuteczną sekwencję 3 ćwiczeń funkcjonalnych, które każdy może wykonywać w zaciszu własnego domu, bez potrzeby sprzętu, hantli czy długich sesji treningowych. Ta propozycja przyniosła głębokie zmiany w życiu tysięcy mężczyzn i kobiet po 50. roku życia, którzy pragną odzyskać fizyczną witalność, mieć więcej energii i unikać upadków. Po tym etapie życia często spotyka się wyzwania takie jak sztywność po przebudzeniu, przewlekłe zmęczenie, utrata siły, niestabilność podczas chodzenia, a nawet trudności w wykonywaniu prostych codziennych czynności. Często te zmiany przypisuje się starzeniu się, jakby były nieuniknione, ale nauka wskazuje inną drogę. Liczne badania dowodzą, że duża część tego spadku nie jest naturalnym wyrokiem wieku, lecz bezpośrednim rezultatem braku ruchu i nieaktywności mięśni. Nasze ciało zostało stworzone do działania, a kiedy przestajemy się ruszać, systemy podtrzymujące naszą młodość, takie jak mięśnie, krążenie, a nawet układ nerwowy, zaczynają podupadać. Kwestia nie polega na większym wysiłku, lecz na inteligentnym ćwiczeniu, aktywowaniu głębokich mięśni stabilizujących, poprawianiu równowagi i koordynacji oraz wzmacnianiu bez obciążenia, co jest kluczowe dla ochrony stawów. Badania opublikowane w czasopismach naukowych, takich jak American Journal of Preventive Medicine, pokazują, że krótkie, ale dobrze zaplanowane treningi funkcjonalne są w stanie poprawić mobilność, wzmocnić kości, zapobiegać upadkom, a nawet odwrócić wczesne oznaki sarkopenii, utraty masy mięśniowej związanej ze starzeniem się. A najbardziej inspirujące w tym wszystkim jest to, że nigdy nie jest za późno, aby zacząć od nowa. Nawet po 60., 70. czy 80. roku życia organizm wciąż posiada niesamowitą zdolność do reagowania, dzięki plastyczności mięśniowej i neurologicznej.
Kiedy ten system jest odpowiednio stymulowany, następuje realny wzrost siły, jędrności mięśni, równowagi posturalnej i wytrzymałości fizycznej, co przyczynia się do większej autonomii, mniejszego ryzyka urazów i wyraźnej poprawy jakości życia. Ponadto odpowiednia aktywność funkcjonalna stymuluje naturalną produkcję hormonów, takich jak testosteron i hormon wzrostu, które mają tendencję do spadku z wiekiem, ale mogą być reaktywowane poprzez właściwy ruch. Co więcej, prawidłowy ruch lepiej dotlenia mózg, zmniejsza stany zapalne w organizmie, podnosi samopoczucie emocjonalne, a także oferuje ochronę przed spadkiem funkcji poznawczych. Wszystko zaczyna się od prostej decyzji. Zrób pierwszy krok. Ponieważ prawdziwą przeszkodą, która uniemożliwia transformację ciała, nie jest sam wiek, lecz długotrwały tryb siedzący. Twój organizm nadal posiada ogromną zdolność do regeneracji i wzmacniania. Wystarczy, że zdecydujesz się działać, będziesz konsekwentny i zastosujesz się do odpowiednich wskazówek. A ćwiczenia, które teraz przedstawię, są właśnie tym punktem wyjścia. Pierwszym z nich są pompki. Pompki, znane również jako push-ups, to więcej niż popularne ćwiczenie na siłowni czy test sprawności fizycznej kojarzony z młodością. To fundamentalne ruchy, które aktywują niemal całe ciało. Angażują jednocześnie mięśnie klatki piersiowej, ramion, zwłaszcza triceps, barków, mięśnie naramienne, obszar brzucha oraz całą muskulaturę stabilizującą kręgosłup. Ich początki sięgają starożytnych metod przygotowania fizycznego, a dziś mamy naukowe dowody, że oprócz wzmacniania ćwiczenie to pomaga w poprawie postawy, zapobieganiu urazom i zachowaniu masy mięśniowej nawet w dojrzałym i starszym wieku. Z biegiem lat, zwłaszcza po 50, naturalna utrata masy mięśniowej, zwana sarkopenią, ma tendencję do przyspieszania. Ale trening z własną masą ciała okazał się potężnym narzędziem do spowalniania tego procesu, a nawet jego odwracania, bez potrzeby drogich urządzeń czy skomplikowanych treningów. Wśród tej grupy ćwiczeń pompki wyróżniają się skutecznością w aktywowaniu wielu grup mięśniowych jednocześnie. Częstym błędem wielu ludzi jest przekonanie, że tylko tradycyjna wersja pompki przynosi rezultaty. Wręcz przeciwnie, próba wykonania najbardziej wymagającej formy ćwiczenia od razu, bez odpowiedniego przygotowania, może prowadzić do frustracji, a nawet kontuzji. Dobra wiadomość jest taka, że istnieją bezpieczne i skuteczne wariacje, które sprawiają, że ten ruch jest dostępny dla każdego, na każdym etapie życia.
Możesz zacząć od pompek przy ścianie, na stojąco, co znacznie zmniejsza obciążenie i pozwala na bardziej kontrolowany ruch. W miarę nabierania siły i pewności siebie możesz przejść do ćwiczeń na podwyższonych powierzchniach, takich jak stabilne stoły, a dopiero potem przejść do wersji z kolanami opartymi na podłodze. Ten ostrożny postęp nie tylko zapewnia większe bezpieczeństwo, ale także wzmacnia mięśnie stabilizujące i poprawia technikę wykonania, co jest kluczowe dla ochrony stawów, takich jak barki, nadgarstki i odcinek lędźwiowy. Ważniejsze niż wykonywanie wielu powtórzeń jest zachowanie regularności i jakości. Zaledwie 5 dobrych powtórzeń dziennie, z dobrze skoordynowanym oddechem i precyzyjną techniką, daje trwałe rezultaty, znacznie lepsze niż sporadyczne, źle wykonane serie. To, co naprawdę transformuje, to stworzenie spójnego nawyku, który naturalnie wpasuje się w Twoją codzienną rutynę. Osoby po 50. roku życia, które aktywnie trenują siłowo, doświadczają wyraźnych korzyści, takich jak zwiększona gęstość kości, mniejsze ryzyko upadków i większa niezależność w codziennym życiu. Wszystko to potwierdzone przez szanowane instytucje, takie jak National Strength and Conditioning Association. Ale wpływ pompek wykracza poza fizykę. Bezpośrednio wpływają one również na równowagę hormonalną i samopoczucie emocjonalne. Angażując duże grupy mięśni, pompki stymulują produkcję testosteronu i hormonu wzrostu, GH, substancji kluczowych dla utrzymania mięśni, redukcji tkanki tłuszczowej i zachowania witalności nawet z upływem lat. Chociaż poziom tych hormonów naturalnie spada z wiekiem, ćwiczenia siłowe są jedną z najskuteczniejszych form ich reaktywacji, bez konieczności zewnętrznych interwencji. Ponadto ta praktyka uwalnia neuroprzekaźniki, takie jak dopamina i endorfiny, które poprawiają nastrój, redukują stres i wywołują to poczucie osiągnięcia, które tak motywuje do kontynuowania. Wielu nie wie, ale regularna aktywność fizyczna jest również bezpośrednio związana z poprawą jakości snu, kluczowego aspektu zdrowia, który ma tendencję do osłabiania się po 50. roku życia. Bezsenność, płytki sen i nocne przebudzenia stają się częstsze, szkodząc fizycznej i psychicznej regeneracji. Prawidłowy ruch pomaga regulować cykle snu, sprzyja głębokiemu i regenerującemu odpoczynkowi, co dodaje się do innych korzyści, takich jak więcej energii, większa jasność umysłu i zrównoważony nastrój.
Kiedy łączymy siłę, energię i dobre samopoczucie emocjonalne, tworzymy potężną synergię, która transformuje naszą zdolność do stawiania czoła codziennym wyzwaniom. Drugim fundamentalnym ćwiczeniem w tym procesie są przysiady. Z wiekiem utrzymanie siły w nogach przestaje być tylko kwestią estetyki, a staje się wymogiem autonomii i bezpieczeństwa. Przysiady wyróżniają się intensywnym aktywowaniem dużych grup mięśniowych dolnej części ciała, takich jak mięśnie czworogłowe uda, mięśnie dwugłowe uda i pośladki, jednocześnie wzmacniając stawy, takie jak kolana, a nawet barki, gdy ruch jest wykonywany z kontrolą postawy. Nie jest potrzebny żaden specjalny sprzęt. Prosty akt siadania i wstawania z krzesła, powtarzany świadomie, już przynosi znaczące zmiany. Ten funkcjonalny ruch trenuje ciało, aby reagowało ze zwiększoną stabilnością na utratę równowagi, zmniejszając ryzyko upadków nawet o 30% według badań. Poprawia również propriocepcję, czyli zdolność do odczuwania położenia ciała w przestrzeni, umiejętność kluczową dla utrzymania stabilności i bezpiecznego chodu. Nawet osoby z artrozą mogą czerpać korzyści z łagodnych i dobrze prowadzonych wariantów przysiadów, zyskując większą mobilność i ulgę w bólach stawów. Badania Narodowego Instytutu Starzenia się pokazują, że ten rodzaj ćwiczeń odgrywa również ważną rolę w zachowaniu gęstości kości, zwłaszcza u kobiet po menopauzie. Pomaga to zapobiegać osteoporozie i związanym z nią ryzykom złamań i utraty mobilności. Oprócz siły fizycznej, przysiady mają silny wpływ na metabolizm. Poruszając największe mięśnie ciała, przyspieszają podstawową przemianę materii, sprzyjają spalaniu kalorii nawet w spoczynku i pomagają utrzymać aktywną masę mięśniową. Kluczowy czynnik w kontrolowaniu gromadzenia się tłuszczu brzusznego, tak powszechnego z wiekiem. Co więcej, intensywna aktywacja mięśniowa sprzyja uwalnianiu miokin, substancji o właściwościach przeciwzapalnych, które pozytywnie wpływają na układ odpornościowy, a nawet na mózg. Najnowsze badania wykazują, że trening siłowy poprawia pamięć, stan emocjonalny i może nawet opóźniać pojawienie się objawów związanych z pogorszeniem funkcji poznawczych. A rozpoczęcie jest znacznie prostsze, niż się wydaje. Zaledwie 10 powtórzeń dziennie z wykorzystaniem krzesła jako wsparcia wystarczy, aby poczuć efekty. Sekret tkwi w ciągłej praktyce i prawidłowym wykonaniu. Za każdym razem, gdy wykonujesz przysiad, wzmacniasz swoją niezależność, aktywujesz metabolizm i podnosisz poczucie własnej wartości. Nauka potwierdza, konsekwentny i mądry trening, nawet z wykorzystaniem dostępnych ćwiczeń, jest w stanie przemienić zdrowie i znacząco wydłużyć Twoją witalność.
Przejdźmy więc do trzeciego kluczowego ćwiczenia – deski. Często niedoceniana ze względu na swój statyczny i pozornie prosty wygląd, praktyka ta jest jedną z najpotężniejszych dla pełnego fizycznego dobrostanu. Chociaż nie obejmuje ruchu, deska wymaga aktywnego i stałego wysiłku, angażując jednocześnie duży zestaw mięśni, które tworzą tak zwany core, centrum siły ciała. A to centrum wykracza daleko poza widoczne mięśnie brzucha. Obejmuje głębokie warstwy, takie jak mięsień poprzeczny brzucha, mięśnie wielodzielne, przepona, prostowniki grzbietu, a nawet mięśnie dna miednicy. To właśnie te struktury podtrzymują kręgosłup, zapewniają stabilność postawy i chronią ciało podczas każdego codziennego ruchu, od podnoszenia czegoś z podłogi, po wchodzenie po schodach czy noszenie toreb. Wszystkie te mięśnie aktywowane podczas deski są niezbędne do utrzymania stabilności tułowia, ochrony kręgosłupa i bezpiecznego wykonywania codziennych ruchów, takich jak chodzenie, obracanie ciała czy wstawanie z krzesła. Badania opublikowane w Journal of Strength and Conditioning Research pokazują, że wzmocnienie mięśni tułowia poprzez ćwiczenia takie jak dynamiczno-statyczna deska może znacząco poprawić równowagę funkcjonalną, wytrzymałość mięśniową i postawę, korzyści szczególnie cenne dla osób po 50. roku życia. Poprzez wzmocnienie tej centralnej muskulatury ryzyko upadków może zostać zmniejszone nawet o 25% dzięki poprawie propriocepcji i stabilności osi ciała. Te dwa czynniki są decydujące dla uniknięcia potknięć, upadków i poważnych urazów w dojrzałym wieku. W przeciwieństwie do ćwiczeń, które wymagają powtarzalnych ruchów lub użycia ciężarów, deska opiera się na izometrycznym, czyli utrzymywanym, skurczu wielu grup mięśniowych jednocześnie, nie powodując obciążenia stawów. To sprawia, że jest idealna dla osób z artrozą, bólami nóg czy problemami z kręgosłupem. Mimo że jest ćwiczeniem statycznym, deska przynosi głębokie efekty. Utrzymując ciało w prostej linii, od głowy do pięt aktywują się nie tylko mięśnie brzucha i lędźwiowe, ale także barki, pośladki, biodra, nogi, szyja, a nawet okolice łopatek. Ta globalna aktywacja zwiększa efektywność mięśni i poprawia kontrolę postawy. Dla osób prowadzących siedzący tryb życia, zwłaszcza po 50. roku życia, deska działa jak przełącznik nerwowo-mięśniowy, pomagając ponownie aktywować mięśnie, które zbyt długo były nieaktywne.
Według Harvard Medical School utrzymywanie deski przez zaledwie 20 lub 30 sekund dziennie może odwrócić część zaniku mięśni spowodowanego siedzącym trybem życia, złagodzić przewlekłe bóle lędźwiowe i przywrócić stabilność ciała w codziennych czynnościach, takich jak wchodzenie po schodach czy schylanie się. Ale sekret deski nie tkwi w tym, jak długo jesteś w stanie ją utrzymać, lecz w tym, jak ją wykonujesz. Technika to podstawa. Łokcie powinny znajdować się dokładnie pod barkami. Szyja rozluźniona, wzrok skierowany w dół, brzuch napięty, jakbyś chciał przyciągnąć pępek do kręgosłupa. Pośladki napięte, a nogi wyprostowane, tworząc jedną, stabilną linię. Jeśli poczujesz drżenie w pierwszych sekundach, to dobry znak. Wskazuje, że mięśnie głębokie są aktywowane tak, jak powinny. Dla początkujących istnieją dostępne warianty, takie jak deska z kolanami opartymi lub rękami opartymi o ścianę czy stół, które pozwalają stopniowo rozwijać siłę, nie rezygnując z niezbędnej aktywacji mięśni. Z czasem można przejść do bardziej wymagających wariantów, takich jak podniesienie ramienia lub nogi, intensyfikując stymulację nerwowo-mięśniową i zwiększając wytrzymałość fizyczną. Wielką siłą tych trzech ćwiczeń, pompek, przysiadów i desek jest ich prostota i funkcjonalność. Aktywują one w naturalny i bezpieczny sposób duże łańcuchy mięśniowe z minimalnym wpływem na stawy, co czyni je idealnymi do zapobiegania sarkopenii, która nasila się po 50. roku życia. Wykorzystując ciężar własnego ciała, unika się zbędnych przeciążeń i uderzeń, jednocześnie promując stabilność i zapobieganie upadkom, jednej z głównych przyczyn złamań i hospitalizacji u osób starszych. Ponadto ten rodzaj ćwiczeń pobudza produkcję hormonów anabolicznych, takich jak testosteron i hormon wzrostu, niezbędnych do utrzymania masy mięśniowej, poprawy nastroju i stymulowania regeneracji komórkowej. Najbardziej zaskakujące jest to, że nie potrzebujesz sprzętu, siłowni ani dużo czasu. Wystarczy zaledwie 5 minut dziennie. Minimalna rutyna. 5 pompek, 5 przysiadów i 20 sekund deski wykonywana z dobrą techniką i konsekwencją może być absolutnie transformująca. Ten nawyk wzmacnia poczucie własnej wartości, podnosi codzienną energię i przywraca fizyczną niezależność, promując aktywne, pełne i wolne życie w dojrzałym wieku. Twoje ciało nie potrzebuje perfekcji, ono potrzebuje ruchu. I oto one. Trzy fundamentalne ćwiczenia, aby zwiększyć swoją siłę i mobilność po 50. roku życia.
Jeśli ten film był dla Ciebie pomocny, nie zapomnij polubić, zasubskrybować kanał i włączyć powiadomienia, aby nie przegapić żadnych naszych treści. A jeśli jesteś gotów zrobić kolejny krok i osiągnąć to silne, zdefiniowane i zdrowe ciało, o którym zawsze marzyłeś, mamy dla Ciebie coś specjalnego. W opisie tego filmu znajdziesz bezpośredni link do naszego przewodnika fitness. Dzięki niemu uzyskasz dostęp do kompletnych, krok po kroku, rutyn, które pokażą Ci, jak wyrzeźbić swoje wymarzone ciało bez konieczności chodzenia na siłownię. Nauczysz się wykonywać każdy ruch bezpiecznie i skutecznie, aby osiągnąć realne rezultaty. Nie przegap tej okazji. Przewiń w dół i kliknij link, aby uzyskać dostęp do przewodnika fitness już teraz. Twoje ciało i twoje zdrowie będą Ci wdzięczne.